Szósty dzień maja, poniedziałek, witam Crypto Flesz, informacje z kryptowalut, a także rynki tradycyjne. Event w Dubaju, szczyt FinTech Summit 2024 ustanawia globalny punkt odniesienia do sposobu, w jaki przedsiębiorstwa, rządy podchodzą do innowacji finansowych, skupia światowej sławy myślicieli, decydentów, którzy dzielą się narzędziami, przepisami, ramami niezbędnymi do kształtowania przyszłości fintech oraz finansów, przyczynią się do ich rozwoju. Ten szczyt konsoliduje w Dubaju jako wschodzące centrum fintech, zachęcając startupy do innowacji i inwestycji od jego wizjonerskich przywódców. Linki zawarte pod materiałem. Najważniejsze wydarzenia tego tygodnia na rynkach tradycyjnych, między innymi dziś Nowy Jork, John Williams, prezes Fed Barkin wystąpił w przemówieniu. Piątkowe dane o zaufaniu konsumentów dadzą świeży wgląd w oczekiwania inflacyjne i perspektywy gospodarcze. Tygodniowy raport na temat liczby nowych bezrobotnych ukaże się w czwartek. Sezon wyników za pierwszy kwartał zbliża się do końca. Niektóre większe spółki, których raporty zostaną opublikowane w tym tygodniu, m.in. Walt Disney. W czwartek spotkanie Banku Anglii w sprawie stóp procentowych. Pytanie, czy nie pojawią się nowe oznaki zamiaru obniżki stóp procentowych w nadchodzących miesiącach. Zeszły tydzień to cena ropy naftowej odnotowała największą tygodniową stratę od 3 miesięcy, przy czym cena ropy Brent spada ponad 7%. Inwestorzy obawiali się, że wyższe i dłuższe koszty finansowania zewnętrznego ograniczą wzrosty gospodarcze w USA, największym na świecie konsumentu ropy. Bank Rezerw Australii spotkanie w dniu jutrzejszym na swoim ostatnim posiedzeniu politycznym w następstwie gorętszych niż oczekiwano danych o inflacji za pierwszy kwartał oraz danych wskazujących na dalszą dobrą koniunkturę rynku pracy. Poniedziałkowy poranek w Azji, giełdy azjatyckie. Lekki wzrost dadzą siłę na Wall Street po tym, jak słabe dane o zatrudnieniu wywołały ponowny wzrost oczekiwań na obniżki stóp procentowych. Ogólnie w miesiącu kwiecień większość rynków azjatyckich odnotowała znaczne straty. Token Unlock w tym tygodniu, jakie tokeny mamy najwięcej to Unlock i m.in. Aptos 2,64%, 104 miliona dolarów, to jest jeden z projektów w tym tygodniu o największym unlock. BTC interwał tygodniowy i mapa likwidacji 64700, 64900, a może lekko zahaczymy o 63430. Bitcoin przekracza 1 miliard przetworzonych transakcji. Dodruk dolara wzniesie BTC do 70 tysięcy dolarów, twierdzi Arthur Hayes, znany miliarder związany z BTC, założyciel BitMEX. Dzieli się swoimi optymistycznymi prognozami dla rynku krypto, oczywiście dwie strony płotu. Hayes opiera swoją analizę na niedawnych działaniach Rezerwy Federalnej Departamentu Skarbu USA, określając je jako ukryte sposoby formy drukowania pieniędzy. Strategia inwestycyjna Hayesa na najbliższy czas. Autor posta na platformie społecznościowej X informuje, że ponownie akumuluje kryptowaluty, głównie shitcoiny. Tydzień rozpoczął się poprzednio od gwałtownego spadku BTC.
Sytuacja zmieniła się po spotkaniu Rezerwy Federalnej pod przewodnictwem Jerome Powella. Decyzja o utrzymaniu stóp procentowych na niezmienionym poziomie spowodowała tymczasową stabilizację cen. Mimo optymistycznych prognoz, Hayes przyjmuje ostrożne podejście do BTC, nie planuje zwiększać swoich rezerw kryptowaluty w obecnej chwili, sugerując bardziej konserwatywne podejście wobec zmienności rynku. Startupy krypto otrzymały w kwietniu 935 milionów dolarów od funduszy VC, czyli Venture Capital. Według DeFi Llama fundusze VC zanotowały w kwietniu owy wzrost. Kwota jest o 8% mniejsza od kwoty zainwestowanej w marcu, w którym odnotowano największą miesięczną zbiórkę od 2022 roku października. Blockchain warstwy pierwszej Monad zarejestrował największą rundę zbierania funduszy w tym okresie 225 milionów dolarów. Berachain to kolejny blockchain warstwy pierwszej. DeFi w poprzednim miesiącu także otrzymuje środki od funduszy Venture Capital. Przyjęto 157 milionów dolarów, stanowi więcej niż w marcu o 50 milionów dolarów. I tak Ellipsis Labs otrzymuje 20 milionów. Innym sektorem kryptowalut, któremu w kwietniu poświęcono więcej uwagi ze strony VC, jest sektor aplikacji skoncentrowanych na Web3, który ten skacze z 3 milionów do 19 milionów dolarów w kwietniu. Gry internetowe to jedyny sektor branży blockchain, który odnotował mniejszy napływ kapitału z VC, spadając z 83 milionów do 24,7 w poprzednim miesiącu. Historia CZ, Changpeng Zhao, jego niezwykła podróż od skromnych początków do zostania dyrektorem generalnym Binance, jednej z największych giełd kryptowalut na świecie, inspirująca historia. W marcu 2024 CZ jest 29 najbogatszym człowiekiem na świecie, którego majątek szacuje się na 39,6 miliarda dolarów. CZ pracował w Bloomberg na początku XXI wieku, opracowując systemy transakcyjne dla kontraktów terminowych i akcji. Dołącza do Blockchain Info 2005, kolejno założyciel Fashion Systems, 13 rok jako CTO, dołącza do OKCoin. Burger Story, dobrze znana historia o CZ, uczestniczy w konferencji kryptowalutowej na Tajwanie, 18 rok, nie mógł znaleźć miejsca do jedzenia, zamiast tego kupował hamburgery za pomocą BTC, prosząc o dostawę w zamian za Bitcoin. To wywołało wzrost zainteresowania społeczności krypto, a wielu z nich zgłosiło się na ochotnika do dostarczenia burgerów. Binance, założony w 2017 roku, otrzymuje 15 milionów dolarów w ramach pierwszej oferty monet. Rozpoczęła handel 11 dni później, niecałe 8 miesięcy później Binance staje się największą na świecie giełdą kryptowalut. Sprawy cywilne. Pozew cywilny przeciwko firmie i CZ zarzucając im łamanie przepisów finansowych mających na celu ochronę amerykańskich inwestorów. Komisja Papierów Wartościowych Giełd oskarżyła Binance i CZ o niewłaściwe zarządzanie środkami pieniężnymi. CZ, dyrektor generalny Binance, czołowej giełdy krypto, przyznaje się do zarzutów związanych z praniem pieniędzy w Stanach Zjednoczonych. Według Departamentu Skarbu USA Binance nie wdrożyło środków bezpieczeństwa, aby zapobiec podejrzanym transakcjom z grupami, w tym Hamasem. Bitcoin ETF, który z nich jest najlepszy? Ten artykuł przeanalizuje fundusze ETF Bitcoin. Dla zainteresowanych szerszy materiał do wglądu w linku pod materiałem. Rynek kasowy funduszy ETF BTC ewoluuje. Inwestorzy muszą być świadomi opłat pozycji inwestycyjnych związanych z każdym funduszem. I tak Grayscale między innymi wysokość fee 1,5%, BlackRock, jego znacznik IBIT 0,25%, natomiast cała tabelka ta oto przedstawia poszczególne fundusze Bitcoin ETF, ticker i ich wynoszące obecne fee. Widzimy, że ten najmniejszy 0,19%, Franklin Templeton, kolejno VanEck, Bitwise 0,20%, 21% to jest ARK Shares, no a BlackRock 0,25%. Dyrektor generalny Uniswap rozważa etyczną dystrybucję tokenów, potępia tokeny o niskiej wartości, zmiennoprzecinkowej, uważając je za szkodliwe i na większą budzą jego irytację. Chodzi o Haydena Adamsa, założyciela dyrektora generalnego Uniswap, przedstawia swoje podejście do kwestii etycznych. W swoim poście na X Adams podkreśla, że chodzi mu o tokeny, a nie punkty. Następnie krytykuje praktykę dokuczania, tworzenia niejednoznaczności podczas dystrybucji tokenów celem zawyżania wskaźników zaangażowania. Przestrzega przed nieodpowiednią dystrybucją tokenów, szczególnie jeśli emitent nie uważa, że społeczność na to zasługuje. Podkreśla również znaczne nieujawnienie cen symbolicznych w trakcie dystrybucji przed nią. Jakakolwiek próba takiego działania, czy to za pośrednictwem influencerów, czy firm marketingowych, wzbudza podejrzenia co do projektu. Cotygodniowe losowania koła fortuny, dziś losowanie numer 17, koło godziny 13 i w tym mamy rekordową liczbę 1219 dolarów na chwilę obecną. Informacje szczegółowe na Telegram Kryptospekulacja Chat bądź OSAK Polska. Zamykamy ostatni dzień kwietnia i losowanie do koła fortuny, przepraszam, do zwycięzca dnia. Aby go wpisać na miesięczny giveaway dziś, a jeszcze ten ostatni szczęśliwiec to Marcin PK. Dzięki Kamil, pozdrawiam również. I tak, jak słowo powiedziane, wsadzamy wszystkich do koła fortuny miesięcznego, aby wygrać jednego szczęśliwca. I myślę, że $50, proszę o kontakt mailowy, a także proszę o informację, czy jest to dobry pomysł na przyszłość, czy też może ta kwota jest za mała, nie ma sensu. A może macie własne pomysły, co wprowadzić na kolejny miesięczny konkurs, czy zachować tą samą zasadę. Ja pozdrawiam wszystkich, życzę dobrego tygodnia. Czas start. No i tak mamy Łukasz Makowski 8944. Proszę o kontakt mailowy. Kryptospekulacja, poniedziałek. Dziękuję.